Próbuję wytłumaczyć kolegom, kurwa, z Mołdawii, że
Styrta jest podpalona.
Drugi pełny baku, mam trochę w łapu. Trzeci pełny trapu, płynę, nie zatopić statku. Gram koncert Spodku, za kilka ładnych władków. Do mej bluzy mam przyszyte parę brzydkich łatek. Chillwagon to nie marka, biorę to na klatę. Padasz mordzia, tobie nie pomoże ładowarka. Składam domek z hajsu, ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam sianko do sianka. Zjadam ciepło sam.
Siema siemka, ziarno to ziarenka. Codziennie pracuję, by spływało ze źródełka. Od małych ziarenek aż po topy w coffee shopie. Jak nie latam po osi, no to latam po Europie. Z małych rzeczy wielkie rzeczy, potem przeogromne. Ja nawet jak piję, no to słychać u mnie formę. Robi się gorąco, wszędzie krążą lodówy. Nie szukamy kłopotów, jedynie lodu do wody. Grosz to grosza, uzbiera się kwota. A jak będzie wtopa, to się coś wymota. Mam dość roboty, ja to chuja nie robota. Ale wszystko mi się zgadza, kiedy zgadza mi się flota.
Lokomotyw targa jeden wagon pełny baku, drugi pełny baku, mam trochę w łapu, trzeci pełny trapu, płynę, nie zatopić statku. Gram koncert Spodku, za kilka ładnych władków. Do mej bluzy mam przyszyte parę brzydkich łatek. Chillwagon to nie marka, biorę to na klatę. Padasz mordzia, tobie nie pomoże ładowarka. Składam domek z hajsu, ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam sianko do sianka. Zjadam ciepło.
Ziarnko do ziarnka, ja codziennie tak żyję, typie, to jest moja mantra, mógłbym mieć tak na imię, ale inaczej mi dała matka. Droga do sukcesu łatwa, myślą sobie ludzie, ale ja codziennie po niej idę. Nie jest usłana różami, czasem noga się podwinie, nie chodź po niej z lamusami. Patrzę na to, kto jest przy mnie, ten to najpierw ze mną piecze chleb, później boje przy mnie. Ziomalami krowę doję, możesz po nas dojeść.
To nie słek na samochody, zakupiona już dziesiąta działka. Układałem ziomek w głowie sobie, nie tylko ziarnko do ziarnka. Układałem w głowie plan, leci szmal, na koncie operacja. Lamentowy kajdan, byczku, to jest inwestycja.
Ziarno do ziarenka, dziób, dziób. Tak jak buch do bucha, pozbierany do płuc. Ty jesteś niezdolny, parzył jak to twoje crew. Niczym bym oglądał Wojnę Światów, jak Tomek Cruise. O, będę robił swoje, nawet jak nie rozumieją. Do tej pory tak robiłem, tak się kurwa robi pieniądz. A poddychałem na koniu, żeby oddychać BMO. I co kurwa wszyscy w szoku, jakbym wyszedł grać Behemota. Żarno do żarna, nie będę chama dokarmiał. Nie umiesz chamie ogarniać i jeszcze przyjdziesz. Dlatego, że tu żarno do żarna, kogut co umie pozgarnia, a ty nie umiesz, bo dziobiesz jeszcze jak pispę.
Drück ab, machst du hier Tantana.
Europejski hotel tam przy Saskim, 5 rano. Dolce i Gabbana, Made in Milano. Słoma z butów mi wystaje, a z kieszeni siano. Ja latam pod sprzętem sama, ty chodzisz z obstawą. Mało, ciągle mało, ja chcę więcej, ile by nie było. Trzecia doba, sam na sam ze swijką, ja przed bryłą. Ja jestem pierdolnięty schizofrenik, brak empatii. Podaję pałę, paląc kali w nowym Maserati. Do ust się spuszczam, ona mówi Malik, niebo w gębie. Potem się budzę i czuję wstręt do samego siebie. Jebać kurwy, jebać system i jebać też ciebie. Jak masz z tym problem, podejdź, skończ to pierdolenie.
Und ist egal, ob's draußen schaut. Wir fahren damit die Straßen lang. Und egal wer was sagt, ich hab die Hand an meinem Sack und drück ab, machst du hier Tantana. Und ist egal, ob's draußen schaut. Wir fahren damit die Straßen lang. Und egal wer was sagt, ich hab die Hand an meinem Sack und drück ab, machst du hier Tantana.
Rap ist für mich wie Crack. Schüttel ich aus dem Ärmel. Kelleck heute nicht mehr. Diamond straight aus Antwerpen. Keiner läuft vor Geschäft weg. Embargo so wie Teheran. Das ist Kylian Mbappe. Ihr Katastrophen von Träumerei. Zeigefinger, Fitnesswahn. Gangster sein, nicht antrainiert. Eier dick so wie Olli Kahn. Chef im Wald, nenn mich Bilobär. Schiffe, Schiffe, Tonnen, nicht Kilo her. Fisch, das Fritze, ich fick Fisch. Piss auf euch alle wie Robert Kelly. Jeder Wichser will Business. Atmosphäre leicht angespannt. Kryptophon läuft auf Hochtouren. Schnurrbart dichter als Ali Dai. Eure Freundin in Fotos. Bitte bleibt mal auf dem Teppich. Speicherstadt aller Perser. Schalt mal Eingang runter.
Und ist egal, ob's draußen schaut. Wir fahren damit die Straßen lang. Und egal wer was sagt, ich hab die Hand an meinem Sack und drück ab, machst du hier Tantana. Und ist egal, ob's draußen schaut. Wir fahren damit die Straßen lang. Und egal wer was sagt, ich hab die Hand an meinem Sack und drück ab, machst du hier Tantana.
Ale paruwa, co?
Było już trochę szczytów, z każdego mogę spaść. Mówili nie da się wyżej, a ja żyję pośród gwiazd. Nie liczy się tylko tytuł, nie liczy się tylko blask. Tylko ile w tym jest ciebie, kiedy już to wszystko masz. Być jak dzieło sztuki w muzeum, gwiazdą Koloseum, grać w lidze dżentelmenów. Pokaż twarz! Nie być całe życie w cieniu, dawaj mordo mocno trenuj, żeby nie zabrakło tlenu. Przyjdzie Pomimo, że było już trochę szans, mimo, że było już trochę szczytów, dalej to robię, bo kocham grać. A moje serce jest na chodniku. Samo liczyłem, czy rano wstać. To twoja decyzja, to twój wybór. Widzimy mordo się na starcie. GCBW to i nieważne, czy robię muzę, czy robię kasę, robię na 100. I nieważne, czy rzucasz kulę, czy jak nadal idziesz na kort. Nie ty jeden jest pod górę, bo takich jak ty jest tu 100. Praca ciężka, mieszana z bólem, powiedz mi, który to już rok.
Nowy dzień, nowa szansa, czeka wygrana mnie albo porażka. Jedno i drugie smak ma i swoją wagę jak ciężar na barkach. Nie mogę zwolnić, taki samolot, bo spadnę. Zapierdalam, bo niebo jest dla mnie. I to nie żaden limit, a jedynie miejsce, gdzie widok masz, by na mnie patrzeć.
Daj mi przeciwnika albo idź tu. Najpierw tylko naciągnę wyspójny las. Bo towarzyszy emocji mi w chuj, ale nigdy nie towarzyszy strach. Było już trochę szczytów, z każdego mogę spaść. Mówili nie da się wyżej, a ja żyję pośród gwiazd. Nie liczy się tylko tytuł, nie liczy się tylko blask, tylko ile w tym jest ciebie, kiedy już to wszystko masz. Weź jak dzieło sztuki w muzeum, gwiazdą Koloseum, grasz w lidze dżentelmenów. Pokaż twarz! Nie być całe życie w cieniu, dawaj mordo mocno trenuj, żeby nie zabrakło tlenu. Przyjdzie czas!
W domu już poznałem lanie z sogiem. Walkę codziennie, więc dziś nie pęknę na robocie i nie padnę na pysk, bo harowałem sam w czoła pocie. Mamo, wyjdę na ludzi kiedyś, mało masz, no to w dużo mierzysz. Ja przyszedłem, by zostać mistrzem, ty weź truty i utkaj pizdę. Zapamiętają tą ksywę, nie po to zarywam kolejną noc. Ani przez chwilę w to nie wątpiłem, brałem na bary, co rzucił mi los. Dla mnie to sparring, wy macie już dość. Kiedy się pali, to musi być dym. Miałem całe życie parter, więc od dziecka chcę na szczyt.
Teraz słuchaj. Wiele lat pracowałem na to, żeby wejść teraz i rozjebać jednym strzałem. Strzałem. Przyjdzie czas, żeby sobie odpoczywać, ale nadal cisnę mocno zgodnie z planem. I nawet jak mam kryzys, to pcham ten syf jak syzy. Choć nie jedna głupia kurwa tu stawiała na mnie krzyżyk, więc
Mogę wszystko, ale nic nie muszę, kiedy zechcę, wjadę na komputerze.
NTS to grupa.
Tu każdy sobie ufa.